Witam w nowym programie e-kobieta, w którym rozmawiać będziemy o modzie, zdrowiu i urodzie. Z pewnością nie zabraknie interesujących gości i ciekawych tematów. W dzisiejszym odcinku rozmawiać będziemy o tym, jak dobrać odpowiedni biustonosz, a także na czym polega badanie włosów przy użyciu mikrokamery. Okazuje się, że dobranie odpowiedniego biustonosza jest dosyć dużym problemem dla pań. Mam nadzieję, że dzięki naszym poradom nieco ułatwimy paniom zadanie. Proszę powiedzieć, czy dobranie odpowiedniego biustonoszu sprawia paniom problem? Jeżeli tak jest, to dlaczego?
Sprawia to paniom problem, większości paniom, głównie dlatego, że nie można powiedzieć, że mamy jeden rozmiar biustonosza przez całe życie. Nasz biust, nasze piersi się zmieniają, zmieniamy się też i my i dlatego musimy dobierać sobie biustonosz do aktualnej naszej budowy. Panie przez całe życie przechodzą przez różne etapy. Zachodzą w ciążę, karmią, chudną, tyją i to oznacza, że muszą w każdym z etapów swojego życia dobierać na nowo stanik dla siebie.
Jak najłatwiej jest dobrać odpowiedni biustonosz? Czy są jakieś takie żelazne zasady, do których każda z pań powinna się dostosować?
Tych zasad jest bardzo dużo. Przede wszystkim zaczynamy od dobierania obwodu. Obwód musi być dosyć ścisły i stabilny. Tak naprawdę na obwodzie utrzymuje się ciężar piersi i 80% ciężaru piersi utrzymuje obwód. Ramionczka utrzymują tylko 20% ciężaru piersi. Przy dobieraniu obwodu musimy się bardzo ściśle zmierzyć. Od tego wyniku, który uzyskamy, odejmujemy 5 cm i zaokrąglamy go w dół do piątki. To oznacza, że jeśli w obwodzie mamy 74 cm, obniżamy sobie do 70, odejmujemy 5 cm i kupowany w sklepie stanik powinien być w obwodzie 65. Mamy dobrany obwód, dobieramy sobie wielkość miseczki. Proszę pamiętać, że cała pierś powinna być w miseczce schowana. To znaczy, że tak naprawdę fiszbina powinna okalać całą pierś od mostka, od tego miejsca, gdzie się łączą miseczki, aż spod pachy wybrać pierś. Ramionczka nie powinny być zbyt luźne. Tak naprawdę zasada mówi, że powinniśmy móc je unieść na wysokość tak mniej więcej 2 palce między ramionczką a samo ramię, tak?
I jeśli tak możemy zrobić, to znaczy, że ramionczko jest dobrze wyregulowane.
Wiemy już, jak powinien leżeć idealny biustonosz. Teraz czas na krytyczne uwagi, które uchronią kobiety od kupna za małego bądź za dużego biustonosza.
Choć pani jest szczupła i udało się go zapiąć, to jest bardzo ciasny i oprócz tego pokazały się takie bułeczki na plecach. Tak naprawdę takiego efektu zazwyczaj panie chcą uniknąć. Jeśli chodzi o ramionczka, tutaj ramionczka nie są wyregulowane, natomiast sama regulacja niewiele pomoże, dlatego że jak za chwilkę pani się odwróci w drugą stronę, zobaczymy, jak wygląda przód. Więc tak, miseczka jest zdecydowanie za mała. Proszę spojrzeć tutaj, to jest fragment piersi, która nie zmieściła się w miseczce, dlatego że miseczka nie objęła jej całej piersi, tylko tutaj obcięła tak jakby częściowo pierś. Poza tym proszę zwrócić uwagę, jak tutaj wyglądają piersi. Biustonosz odciął pierś w połowie i powstała taka też bułeczka, którą będzie bardzo mocno widać, jeśli bluzka będzie dopasowana. Ewidentnie widać, że biustonosz jest dla Pani po prostu za mały. Obwód jest za duży. Zapięliśmy Panią na ostatnią haftkę. Tak naprawdę nadal jest duża możliwość jeszcze regulacji i oprócz tego obwód podszedł do góry. W prawidłowo dobranym biustonoszu obwód jest na takiej samej wysokości, jak są piersi. Miseczka odstaje, jest za luźna i choć objęła całą pierś i tutaj doszła do mostka, to te puste przestrzenie świadczą o tym, że jest po prostu źle dobrana, jest za duża.
Kiedy po trudach uda się znaleźć odpowiedni rozmiar biustonosza, panie napotykają kolejną przeszkodę na swojej drodze. Niestety nie ma jednego uniwersalnego rozmiaru, który będzie taki sam w różnych fasonach i u różnych producentów. By ułatwić paniom zadanie, dla porównania podajemy rozmiary zbliżone do brytyjskich i polskie. Panie o rubensowskich kształtach wbrew powszechnej opinii z coraz większą łatwością mogą znaleźć dla siebie odpowiednią bieliznę. Znacznie więcej firm wychodzi naprzeciw ich potrzebom, szyjąc biustonosze, w których mogą czuć się nie tylko komfortowo, ale także pięknie. W sezonie wiosna-lato warto zadbać także o kondycję swoich włosów, dlatego dzisiaj dowiemy się, na czym polega badanie mikrokamerą i co to właściwie jest ta mikrokamera. Na czym polega badanie mikrokamerą i od jak dawna wykonujecie Państwo tego typu badania?
Dzień dobry. Badanie mikrokamerą wykonujemy od około 7 lat. Generalnie polega na tym, żeby pomóc klientce w doborze kosmetyków. Dzisiaj mamy na rynku tego bardzo dużo, a przede wszystkim musimy się zapoznać z tym, co dzieje się na skórze, na włosach. Teraz jest bardzo sprzyjający okres po zimie.
Wiele klientek zaczyna mieć problemy z wypadaniem, z łupieżem. Generalnie służy to po to, żeby lepszy obraz mieć włosów i skóry w celu dobrania kosmetyków, jak również i koloryzacji. Czasami mamy do czynienia z klientkami, które przychodzą do nas z zewnątrz i tak naprawdę nie wiemy, co jest na tym włosie. Właśnie dzięki mikrokamerze możemy zobaczyć, jaką koloryzację jesteśmy w stanie bezpiecznie wykonać, tak żeby nasza klientka była zadowolona. Przeprowadzimy badanie skóry i włosów za pomocą mikrokamery w celu dobrania odpowiednich środków do pielęgnacji. Badanie można wykorzystać również w celu do dobrania odpowiednich środków chemicznych do koloryzacji. Badanie zaczynamy od skóry. Mamy okazję zaobserwować wyjście włosa z mieszka włosowego. Tu skóra u naszej pani jest naturalnie nawilżona, nie ma żadnych stanów zapalnych. Widać, jak ładnie to się wszystko błyszczy. Z niektórych mieszków włosowych nawet wychodzą nam po dwa włosy. Skóra ładnie nawilżona, czyli nie wymaga jakiejś takiej dodatkowej, specjalistycznej pielęgnacji. Następnie przyjrzymy się włosom. Te miejsca, w których włos jest taki świetlisty na monitorze, oznacza <clears throat> to, że włos jest za mało nawilżony, przesuszony. Natomiast łuska włosa jest ładnie zamknięta, nie są włosy rozwarstwione, porozdwajane. Różnica w kolorach taka duża wynika z tego, że nasza klientka ma w ten sposób nałożoną koloryzację. Widać, że włos też nie jest obciążony niczym dodatkowo. Końcóweczki ładnie równo przycięte. Chyba pani była niedawno u fryzjera. U naszej pani jest wszystko ok ze skórą i z włosami. Można zalecić pielęgnację taką chroniącą kolor.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Na kolejne wydanie e-kobiety zapraszam za 2 tygodnie. Do zobaczenia.